Wygrywacie z Naprzódem Janów i poproszę Cię o ocenę tego spotkania.
Jestem bardzo zadowolony z tego spotkania. Uważam, że zagraliśmy bardzo dobry mecz i wykonaliśmy wszystkie założenia naszego trenera i mamy 3 punkty, to najważniejsze.
Cieszy chyba szczególnie to, że ten mecz był bardzo zacięty i tak naprawdę tutaj jeden błąd mógł skutkować tym, że to wasi rywale by po prostu wygrali dzisiaj.
Tak, to prawda, ale dużo też zawdzięczamy naszemu bramkarzowi Peterowi, który tak naprawdę ma chyba pierwszą taką poważniejszą wygraną w naszej lidze, no i cieszymy się z tego. Przede wszystkim dużo też mało kar robiliśmy i to jest najważniejsze, że to zaskutkowało w tym, że wygraliśmy, no i robiliśmy mało błędów.
Naprzód Janów to jest drużyna jednak gdzieś tam chyba z ligowej czołówki. Myślę, że można chyba tak śmiało powiedzieć. Czy to było dla Was jakąś dodatkową motywacją, że gracie no, z jedną z lepszych drużyn w tej lidze?
Myślę, że tak, ale do każdego meczu podchodzimy tak samo zawsze. Chcemy go wygrać, zawsze gramy na 110%, no i dzisiaj też mieliśmy wsparcie naszych chłopaków z Ekstraligi w postaci Dominika Szlembarskiego i Wiktora Bochnaka. Bardzo im dziękujemy, no i uważam, że dobry mecz zagraliśmy, tak podsumowując.
Jak myślisz, jaki jest, czy jaki powinien być wasz cel na resztę tego sezonu?
Same wygrane i po mistrzostwo, tak mi się wydaje.
A czy myślisz, że dotychczasowe wyniki oddają siłę waszej drużyny?
Poniekąd tak, ale wydaje mi się, że pełnego potencjału jeszcze nie widzieli wszyscy.
To zapytam o twój indywidualny cel. Czy myślisz, czy planujesz takie długofalowe cele? Nie wiem, czy to powinien być bardziej awans i regularna gra w tym pierwszym zespole, czy planujesz, czy marzy ci się gra na przykład za granicą?
Jasne, chciałbym, ale jak na razie słabo mi idzie, powiedzmy, po prostu pragnę, żebym zagrał jeszcze kiedyś w Ekstralidze, ale muszę dużo, dużo pracować nad tym. Jak na razie jest ok, bo wygrywamy, ale indywidualnie nie cieszę się ze swojej postawy po prostu. Jestem, można powiedzieć, że czasami zawiedziony, ale dużo pracuję i chcę jak najlepiej.
To zapytam o to, co ci dał twój czas gry w Szwecji?
Dużo pewności siebie nabrałem, ale akurat to było w tak kiepskim czasie, że akurat był COVID, taki niefajny okres i wróciłem się do Podhala, później tą pewność też straciłem, niedużo grałem w Ekstralidze, ale no cóż, muszę więcej pracować i wydaje mi się, że to jest klucz we wszystkim.